Drodzy Państwo, w ogóle wiecie o tym, że ostatnio zmieniliśmy autko i mamy nową Scanię Superkę. No ale oprócz Scanii Superki to w miesiącu maju yy, wygraliśmy, przedostaliśmy się do finału konkursu fotograficznego Scanii. No i chciałam Wam pokazać, bo ja yy, za wygraną yy, otrzymaliśmy koszuleczki. Ja myślałam, że to tylko będą koszuleczki, a to się okazało, że to jest taka fajna paka Scanii z gadżetami, że chciałam po prostu się pochwalić i Wam pokazać. I przy okazji oczywiście Was y, zaprosić, bo od piętnastego sierpnia będzie chyba głosowanie, y, jeśli chodzi o taki, taki finał tego konkursu, bo to było tak, że przez parę miesięcy tam mm, by, byli zbierani finaliści i w finale po prostu y, wszyscy będą walczyć o główną nagrodę. Tak to właśnie wygląda w tym konkursie. No ale już Wam pokazuję, co w tej paczce było. I patrzcie, na pierwszy ogień duża, taka fajna, przecudna torba Scanii, ale mi się mega podoba. Świetna w trasę, żeby się w ogóle spakować. Pojemna, z, wielo-, z dużą ilością po prostu takich y, dodatkowych y, wnęk. No ale dobra, dalej. Y, tutaj mamy kolejna rzecz, bryloczek Scanii. Proszę bardzo, sympatyczny taki, jeszcze z otwieraczem, żeby sobie, wiecie, piwko otworzyć. Oczywiście długopisiki Scania, też bardzo ładne. W ogóle niebieski to jest mój ulubiony kolor, także, <laughs> także no fajnie. Zdjęcia, znaczy zdjęcia to są takie widokówki, pocztówki Scania Fan. I bardzo mi się podobają, to zapewne jest zrobione w Norwegii. Kurde, mam nadzieję, że kiedyś nam się uda do tej Norwegii trafić. Bardzo, bardzo bym chciała, bo no pięknie tam jest. To jest gdzieś tam, gdzieś tam moje marzenie, żeby tam trafić, no ale lecimy dalej. I patrzcie na to. V osiem, czapeczka. I nie wiem właśnie, czy to będzie moja czapeczka, czy to będzie moja czapeczka. Tu mamy czapeczkę Scania Super, czyli wszystko wiecie. Yy, tak miało być. Yy, no, ale się podzielimy z Damianem. Na pewno któryś z nas którąś przyjmie. Potem koszuleczka Damiana z napisem Scania. Taka jasno-niebieska. Koszuleczka moja, również niebieska, z takim dużym logiem Scanii, z gryfem pięknym.
I co tu jeszcze mamy? O, tutaj mamy smyczki. O, akurat będzie do nowych kluczy od auta. Super. <laughs> I tutaj druga smyczka, też niebieska. Bardzo mi się podoba to, że to wszystko jest w ogóle w niebieskim kolorze, moim ulubionym. To jest coś pięknego. Tutaj mamy w ogóle jakąś, i to nie wiem co to jest, do czego to jest. Będę musiała to otworzyć i zobaczyć, bo nie jestem w stanie, to jest jakiś rzemyk z logiem tutaj Scanii, z bryloczkiem takim. Ale patrzcie na to. Pudełeczko, a w środku oryginalny multitool Scanii. Ale śliczne. Kurde, jestem mega, mega wdzięczna i naprawdę bardzo dziękuję um, Scanii za, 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 za te wspaniałe prezenty, bo naprawdę są śliczne i akurat w sam raz do nowego autka na pewno będą, będą nam służyć. No. A Was serdecznie zapraszam już piętnastego po prostu na głosowanie. No, ale to na pewno Wam dam znać, jak to będzie wyglądało.